Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję. Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, a oto kolejny odcinek z cyklu Przypomnijmy sobie o Battlefield Bad Company 2 w wersji na Xboxa 360.
Dobra, nie wiemy, czego się spodziewać na tym moście, więc miejcie oczy szeroko otwarte. Może się zrobić nieprzyjemnie.
Przyjąłem, sztylet 1, będziemy gotowi na wszystko.
W porządku, dorwiemy tego gościa i do domu.
Okej, jest to kontynuacja poprzedniej misji Heavy Metal i tutaj sobie zakończymy całą tą sprawę z tym Rosjaninem.
Brawo 2, zbliżamy się do mostu. Wypatrujcie min i pułapek.
Przyjąłem, zrobi się. Dobra, Marlo, zobaczysz jakiś ruch, zaczynaj strzelać.
Z tego, co na końcówce poprzedniego odcinka dowiedzieliśmy się, no to jest on w posiadaniu broni skalarnej.
Na drodze jest dużo gruzu, możliwe, że także improwizowane ładunki wybuchowe. Musimy zwolnić, nie możemy ryzykować.
Czyli tego, co na samym początku gry, w takim, można powiedzieć, wprowadzeniu, twórcy nam przedstawili. O rany.
Zasadzka! Granatniki na urwiskach!
Zabierz nas z tego przeklętego mostu!
Jazda, jazda, jazda!
Szybciej się nie da, jasna cholera! Wszędzie pełno żołnierzy wroga!
To się postaraj, bo zostanie z nas krwawa plama. Jesteśmy tu kurwa magnesem dla ołowiu. Wszędzie ich pełno!
No tak, słuchajcie, te dialogi, zanim jeszcze wrócę do wątku głównego, te dialogi, pisaliście mi w komentarzach, że one są trochę przyciche.
Granatnika, skurwiela!
Wystrzelałem się, nie przestawajcie kryć ich ogniem i kurwa zabierz nas stąd wreszcie!
Słuchajcie, to nie jest moja wina absolutnie, tylko i wyłącznie polskiego dubbingu w tłoczeniu polskiego tekstu w grę.
Ja pierdolę, ja do czołgu!
Nie wiem dlaczego, ale rzeczywiście w pewnych momentach po prostu jest tak cicho, że sam ledwo to słyszę na słuchawkach i sam się zastanawiam, co tu jest nie tak.
Robi się!
Cholera, żołnierze wroga przekraczają rzekę!
Więc może się zdarzyć, oprócz cutscenek reżyserowanych, to właśnie w grze, jeżeli mamy spotkanie z
Szybciej! Tempo, tempo, tempo! Okej, równym krokiem i jazda!
Czysto!
naszymi bohaterami, to rzeczywiście wydaje się, jakbym tutaj przyciszył to, ale
Wycofujemy się! Cholera!
Kurwa mać, prawie nas czyścili!
wcale tak nie jest.
Gaz do dechy i spieprzajmy stąd wreszcie!
Okej, no chyba te pierwsze, najgorsze momenty są za nami. No będziemy musieli dorwać tego Ruska, który właśnie już, jak wcześniej wspomniałem, ma dostęp do tej broni, a przynajmniej coś o niej wie, a w zasadzie to można powiedzieć, że to on jest tą bronią.
Pitbull, tu sztylet 2-2, jesteśmy w tunelu! I proszę uważajcie tylko z tymi bombami naprowadzanymi! Ten kutas już się nam nie wymknie. Przyjąłem sztylet 2-2, orzeł 6 w drodze, będziemy u was za 10.
Pytanie tylko, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Ja powiem wam szczerze, że ja nie pamiętam dokładnie zakończenia Battlefield Bad Company 2.
Uwielbiam czekać na fajerwerki!
Urony.
Pieprzony 4 lipca, hurra!
No to potrafi zrobić wrażenie, słuchajcie.
Jazda, panowie!
<laughs> No co jak co, ale silnik Frostbite, który został wtłoczony w tę grę, jednak robi robotę.
Okej. Upewnijcie się, czy wasza broń jest koszerna.
A najlepsze jest to, że to dopiero jesteśmy w połowie gry, więc wszelkie kolejne fajerwerki tak naprawdę są przed nami.
Sprawdźcie amunicję i miejcie oczy szeroko otwarte. BMD na 12! Jazda w prawo! Już, już, już! Jasna cholera, to kurestwo jest za nami! Gdzie wsparcie lotnicze? Obrócić te wyrzutnie, już! Dawaj koleś, postaraj się!
Okej, tu jeszcze nasze Humvee jedzie.
Tak! A masz! A masz, gnoju!
O tak!
Myślę, że gdyby tędy przejeżdżał za nami, to mógłbym strzelić w te beczki, które przed chwilą widzieliście.
Zbliżamy się do osady! Sprężyć się, panowie!
Ale chyba to nie o to chodziło.
Czego mamy się spodziewać?
Wywiad nie dostarczył żadnych informacji. Za bardzo martwi ich sytuacja na wybrzeżu, żeby martwić się nami. A jeśli sytuacja się pogorszy, mamy wsparcie lotnicze.
Aż sam ciekaw jestem, co się za chwilę tak naprawdę wydarzy.
Kurde, gdzie się wszyscy podzieli? Nikogo tu nie ma?
Naprawdę trzyma w napięciu ta gra, pomimo
Kurwa mać, zauważyli nas!
Pieprzony załóż na wzgórzu!
tego, że jest zdecydowanie wolniejsza, już to wspominałem, od Call of Duty.
Wysiadka z samochodu i spierdalaj stąd!
No ale jednak jest to tak dobrze tutaj wszystko. No o rany, co tu się dzieje? Okej, mogę wezwać wsparcie lotnicze.
Widzę ich, rozwalcie gości!
Zapraszam. Oczywiście te samoloty całą tą wioskę zaraz w pył obrócą.
Gotów do nalotu. Podajcie swoje współczesne.
Brawo 2, tu tylna straż. Dowództwo południe planuje ciężki ostrzał pozycji Kirylenki. Próbowałem z nimi negocjować, ale nic z tego, mają swoje priorytety. Przeciągnąłem sprawę na ile się dało. Wejdźcie tam i zatrzymajcie Kirylenkę.
Tylna straż, tu Brawo 2, przyjąłem. Słyszeliście, co powiedział. Idziemy!
Pakujemy się pod ogień artylerii. Mamy za sobą bardzo długi, pełen zasadzek dzień. Może ktoś powie chociaż proszę.
Skończ pierdolić, Sweets.
<laughs> No tak.
Jasna cholera! Nie po to tyle przeszłem, żeby kopnąć tu w kalendarz. Dalej!
Mogę od razu sobie wymieńmy broń. Oczywiście nie mówi się przeszłem, tylko przeszedłem. No ale to zostawmy. Natomiast ja myślę, że tutaj fajną opcją będzie jeszcze raz mieć snajperkę, no i oczywiście jakiś karabin szybkostrzelny z jakimkolwiek osprzętem, co by mi się łatwiej celowało.
Ruszać się! Nie mamy chwili do stracenia.
No i dobrze, zobaczmy, co nam twórcy teraz i tutaj, o rany, chcą
Uwaga! Ostrzał!
skusić do ogrywania tego tytułu.
To świetnie zaczęli, no nie?
Ruszać się, ruszać się!
To prawdziwe piekło już po nas!
Ale powiem wam, że tutaj się nieźle porobiło. Tu jest... Rozpoczął się ostrzał artyleryjski.
Cholera! Załatwię ich szybko!
No i te drzewa fruwające, słuchajcie, zniszczenia. No to robi naprawdę absolutne wrażenie.
Zamknij się i dupę w troki, Haggard! Nie mamy czasu!
Oczywiście najlepiej byłoby to przejść na PC-cie w wyższej rozdzielczości, natomiast no nie jest mi to dane. Mam tę grę tylko i wyłącznie na Xboxie 360. No ale mimo tego, że można powiedzieć grafika już trochę jakby archaiczna, jeśli chodzi o tę konsolę, to i tak można fajnie się pobawić.
Patrzcie, żołnierze wroga. Wziąć ich!
Gdzieś tam on mi się schował, kurczę, no nie mogę w niego trafić.
Ja pierdolę, skurwysyny!
Zamknij się i naprzód! Tam, to chyba tunel odpływowy.
Bardzo podoba mi się ten hitmarker, który jest w tej grze. O, tutaj jeszcze jest ta znajdźka. To sobie od razu ją oznaczę. Co do hitmarkerów, no w tamtym czasie to była w zasadzie nowość. Możliwe, że wcześniej one były tylko i wyłącznie gdzieś w Call of Duty. Nie pamiętam, czy w Modern Warfare 2, czy też nie. To mogę sobie i razem z wami sprawdzić u mnie na kanale, oglądając właśnie materiały z tej gry. Serdecznie zapraszam. Możliwe, że teraz tutaj się w tym momencie pojawi jakaś ikonka odnośnie tego. Słuchajcie, nie mam dzisiaj głowy absolutnie do komentowania. Raczej staram się wdrożyć tutaj w tę grę i właśnie każdy moment wchłaniać, tak żeby się po prostu dobrze bawić.
A, rozumiem. Macie rozkaz wziąć mnie żywcem.
Tak. Dziękuję. Jak się ruszy, zastrzel go.
Zawsze to samo.
Co proszę?
Mówicie, zastrzel go, jeśli się ruszy, ale tego nie robicie. Powinniście pogodzić się wreszcie z sytuacją.
Sytuacja jest taka, że to my tu mamy broń.
Sierżancie, to manifest okrętowy. Sangre del Toro.
Kto was przysłał?
A, chyba już pora się stąd zabierać.
Przysłał was Aguirre. Zgadza się. To sprytny przeciwnik. Schwytanie mnie tutaj było świetnym posunięciem.
Sierżancie...
Przeciwnik.
Dobrze grał, skoro zaszedł tak daleko. Wy także, muszę wam to przyznać.
Gdzie się podział ten cholerny Rasputin?
Zapomnij o nim, ruszaj się!
Kurwa! Ej, przy mamie też tak klniesz?
Jestem z siebie dumny, Fred!
Ej! Niech ktoś kopnie fajkę, padnięty jestem!
Słodki Jezu, ty szalony pieprzony hipisie!
Spoko, dzieci, film już leci.
Okej, zatem to jest koniec tej misji, więc ten odcinek był dosyć krótki. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał się wam podobał i widzimy się pojutrze. Ogramy sobie już całą misję. Trzymajcie się, cześć!